No i właśnie, co się dzieje? To się dzieje. Jest tryb race. No i znowu to samo. Teraz sobie będę jadł hot doga i popylał hulajnogą. Ta hulajnoga waży 29,5 kg, co oznacza, że jest w pełni legalna w Polsce. Nie wiem, czy wy jeździcie akurat elektrykami po pumptrackach. Bardzo często pytacie w komentarzach L2 czy G2. Moc wystarczająca, po co więcej, można sobie rekreacyjnie, spokojnie pośmigać. Siemaneczko, dzisiaj AUSOM L2, czyli ten podstawowy model, najtańszy jaki jest z Ausoma, z tej serii oczywiście. L2 800 W, silnik w tylnym kole, bateria 15,6 Ah, 48V. Najniższy model, ale czy aby najgorszy albo jakiś niewarty uwagi? Absolutnie nie, jak to bywa z modelami najniższymi. Mają w sobie coś takiego, co nie mają na przykład modele, które są gdzieś tam po środku swojej klasy. Także zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Szybki odcinek, zrobimy sobie speed test, test zasięgu, ale zacznijmy, wiecie od czego? Od zmierzenia przekłamania licznika, no i oczywiście speed test i widzimy się za chwilę. W takim razie zaczynamy od sprawdzenia przekłamania licznika. No i pytanie zasadnicze, jak L2 wypadnie na tle innych Ausomów? Jeszcze taka informacja, ponieważ czytałem te wasze komentarze pod tym filmem z testem przekłamania liczników. Ta hulajnoga jest nowiutka i napompowaną ma oponę na 4 atmosfery. Właśnie zbliżam się do końca odcinka testowego. Na liczniku już skoczyło 900 metrów, więc to przekłamanie wydaje mi się, że będzie podobne jak w innych Ausomach, ale sprawdźmy dokładnie, w którym miejscu się zatrzyma, bo to będzie już gdzieś tutaj lada moment. Uwaga, nie chcę przedobrzyć. Patrzę na licznik, jest tutaj. Cofamy sobie dosłownie pół metra. No i mierzymy. Magiczne kółeczko prawdę ci powie. Licznik skasowany na 0. Jedziemy do 1000 metrów. Zobaczymy, ile będzie przekłamania w Ausomie L2. Czy to będzie tyle samo co w L2 Max Dual Motor, czy może tyle samo co w DT2 Pro? Nie wiem, tu jest dopiero 900 metrów, także jakieś 118 już widzę na liczniku, że będzie. Dobra, przyspieszmy to. No i zbliżamy się do 1000 metrów. Jaki to będzie rezultat? Uwaga. 118 metrów różnicy, czyli współczynnik 882. No to sprawdźmy w takim razie, jaki ma maksymalny Vmax. Dobra, mamy linię startową, bateria naładowana jest na maksa, tryb race i sprawdzamy. Uwaga, 3, 2, 1, poszła! 20, 30, 40, 44, 5, 46, 47, 48, 48 na godzinę mi pokazuje i nie chce iść dalej. No dobra, to przemnóżmy to teraz przez 882. 48 razy 0, 8, 8, 2. VMAX 42,3 km na godzinę. 42 km na godzinę to jest VMAX AUSOM L2. To jeszcze spróbuję bujnąć się na maksa i sprawdzimy sobie, jak wyglądają hamulce w L2. Znowu mi się zrymowało. Dobra, uwaga, gdzie jest moja linia? Jest, uwaga i hamujemy na maksa. Kurde, nieźle. Naprawdę nieźle. Zaciągnąłem na maksa hamulce. Aż czuć coś. Raz, <laughs> dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 7,5 metra. No 40 mniej więcej na godzinę gdzieś było, podejrzewam. Także całkiem, całkiem niezłe te hamulce są. Aczkolwiek warto sobie zawsze tutaj podregulować, podciągnąć trochę te hamulce. Ewentualnie, bo to jest taki, powiedzmy, fine tuning. Natomiast tak naprawdę powinno się regulować dokładnie tutaj, w tym miejscu hamulce. Tutaj macie jedną regulację, ale lepiej sobie po prostu popuścić imbusa, podciągnąć trochę linkę i jeszcze bardziej podciągnąć, tak żeby te hamulce były naprawdę takie brzytwa, że wiecie, naciskacie i od razu koło się zatrzymuje w miejscu. Ja jeszcze tylko przypomnę, że ważę niecałe 80 kg, więc weźcie sobie na to poprawkę, a w tym momencie sprawdzam, ile ta hulajnoga pociśnie maksymalnie z góry i widzę, że 58 na liczniku jest, także 59, no nieźle, będzie 60? Nie będzie. 59 było maksymalnie. I hamujemy. Hamulce brzytwy. Ten konkretny egzemplarz pochodzi ze sklepu geekbuyingpl, gdzie możecie sobie go kupić za nieco ponad 2000 zł po uwzględnieniu kodu rabatowego oczywiście SIMON6. Kod zamieszczam w opisie filmu, link zamieszczam w opisie filmu, także warto skorzystać. Zanim zrobię test zasięgu, to chciałem przybliżyć Wam troszeczkę jeszcze raz tą charakterystykę i pokazać, jakie są różnice mniej więcej pomiędzy L2 a na przykład L2 Maxem, który tam sobie stoi. A jeśli chcecie, to nawet mam tam G2 i A1, żeby mieć jakiekolwiek porównanie. Pokażę Wam, jakie są po prostu różnice między tym modelem zwykłym L2 a L2 Maxem, bo jeśli chodzi o L2 a L2 Dual Motor, no to wiadomo, różni się tylko i wyłącznie tym, że ma silnik z przodu i wtedy mamy podwójny napęd, cała reszta pozostaje bez zmian, więc tutaj nie ma jakichś szczególnych różnic. No i chyba tak tradycyjnie najważniejsza rzecz, czyli napęd. No mamy tutaj 800-watowy silnik w tylnym kole, koła są 25-calowe, opony terenowe bezdętkowe. I jeśli mówimy o tych bezdętkowych oponach, to no borykają się, powiem Wam szczerze, z problemem uchodzenia powietrza, aczkolwiek <laughs> akurat tą L2, którą tutaj mam, jeszcze z niej nie uszło powietrze. Po prostu trzeba sobie pilnować ciśnienia w kołach, najlepiej tak napompować na 4 atmosfery i wtedy jest ok. Jeśli uchodzi Wam powietrze, na przykład macie już taką hulajnogę albo macie zamiar kupić, to ja proponuję, jeśli zejdzie powietrze, nasmarować sobie tam te ranty taką specjalną pastą wulkanizacyjną. Można sobie od wulkanizatora nawet pożyczyć, dosłownie na palec wystarczy posmarować i wtedy raczej ten problem powinien zniknąć. A dlaczego w ogóle o tym mówię? Ano dlatego, że ten problem po prostu zaczął się ostatnio pojawiać u osób, które kupiły sobie Ausoma, ale ja Wam powiem tak, mam jeszcze inne 3 hulajnogi z oponami bezdętkowymi. Jeśli na nich się nie jeździ, stoją długo, to też po prostu powietrze potrafi sobie uciec, więc to jest chyba norma. A dlaczego w ogóle opony bezdętkowe, a nie dętkowe? Powiem Wam szczerze, ja wolę akurat oponę bezdętkową z tego względu, że no niby ciężko złapać kapcia, chociaż ostatnio złapałem gwoździa, ale to był naprawdę wyjątek. Natomiast mając opony z dętkami, powiem Wam szczerze, nie nadążałem zamawiać dętek po prostu i wymieniać je. No jest to problem, który jest bardziej uciążliwy niż opona bezdętkowa. Także ja generalnie wolę opony bezdętkowe mimo wszystko. Powiedzmy, że te opony nie są jakieś super, hiper terenowe, no w zasadzie to nie są terenowe, są, ja bym powiedział, że to są bardziej takie uniwersalne opony niż terenowe, czy po prostu tylko szosowe. Wydawało mi się, że w G2 jest opona bardziej szosowa, ale w sumie ten bieżnik wygląda też na taki bardziej uniwersalny. A jeśli chodzi o Ausoma L2 Maxa, akurat to jest L2 Max Dual Motor, no to te oponki w obydwu hulajnogach są po prostu identyczne. Drugą bardzo ważną rzeczą w hulajnogach elektrycznych jest zawieszenie i akurat wszystkie Ausomy mają chyba te same amory, jak się tak dobrze przyjrzeć. One są naprawdę bardzo miękkie. Zaraz Wam pokażę, jak to się ugina. Zobaczcie sobie, jak pięknie ugina się to zawieszenie. Naprawdę jest mega, mega mięciutkie. I tak porównując do innych hulajnóg, no muszę powiedzieć, że ciężko znaleźć tak dobre zawieszenie w innych hulajnogach. Chociaż akurat z tych, które wziąłem tutaj do porównania, czyli na przykład w G2 też jest niezłe zawieszenie sprężynowe. Powiedziałbym, że w sumie równie podobnie elastyczne, natomiast w tej A1, którą dopiero będę testował, w ogóle nie ma sprężyn, tylko są tak zwane elastometry to nazywają, tam powiedzmy to jest TPU. No i L2 Max, tak jak wspomniałem, we wszystkich Ausomach jest podobnie, więc ma też takie samo zawieszenie w zasadzie jak L2 zwykła, więc tutaj jakichś różnic nie ma się co doszukiwać, jeśli Mówimy o różnicach, ale o tym będzie za chwilę. Hamulce w L2 oczywiście tarczóweczki zaciskane zaciskami napinanymi na linkę, także nie ma tutaj hydrauliki, ale w L2 Maxie również nie ma hydrauliki, więc tutaj nic straconego. Postawię sobie tutaj L2 Maxa obok L2, żeby pokazać Wam, że tak naprawdę wielkich różnic między tymi dwoma hulajnogami akurat nie ma. Wyglądają podobnie. Zobaczcie, te hulajnogi wyglądają naprawdę podobnie i gdyby nie to, że akurat L2 Max ma taki podświetlany na niebiesko fajnie deck, zaraz włączę, pyk, to w zasadzie oprócz tego, że L2 Max ma 1000 watowy silnik, a w tym wypadku akurat dwa silniki po 1000 watów, to ciężko by je tak naprawdę rozróżnić. Zobaczcie, jak bardzo podobnie wyglądają te łączniki deku ze sztycą, które są wyposażone po dwa porty do ładowania. Także do tych dwóch portów można podpiąć dwie ładowarki i muszę Wam powiedzieć, że już to zrobiłem, ponieważ akurat ładowarka od Ausoma L2 Maxa no, pasuje po prostu do L2 zwykłego, dlatego że wtyczki są takie same i napięcia są dokładnie takie same, więc naładowałem sobie ją kiedyś dwoma ładowarkami i po prostu wtedy skraca się czas i tyle. Tutaj macie błotnik z lampką w L2 Maxie Dual Motor, a tutaj macie błotnik w L2 zwykłej, również z lampką, dokładnie ten sam błotnik. Spójrzcie na tą synchronizację. Obydwie mają podobne kierunkowskazy. I tak ogólnie jak się na nie spojrzy od góry, to wydają się identycznie nawet rozmiarowo. I deki są identyczne i długość hulajnóg również jest identyczna, więc L2 kontra L2 Max to nie jest tak, że L2 Max to jest nie wiadomo jaki Max i on jest po prostu większy i nie wiadomo co. One są bardzo podobne, po prostu L2 ma mniejszy silnik mocowo. I teraz pytanie, czy potrzebna Wam jest nie wiadomo jaka moc, jeśli tylko chcecie się po prostu przemieszczać hulajnogą z punktu A do punktu B? 800 watów, 1000 watów, albo 2 razy 800, 2 razy 1000, to już od Was zależy. Moim zdaniem do normalnej jazdy wystarczy 800. W kierownice w obydwu hulajnogach są dokładnie takie same, zarówno w L2, jak i w L2 Maxie. Zwróćcie uwagę, że rączki w L2 i w L2 Maxie są dokładnie takie same, tak samo jak i klamki hamulca i wszystko inne tutaj u góry kierownicy. Chociaż przepraszam, w L2 Maxie tutaj mamy dołączanie przedniego napędu, a w L2 jest po prostu zaślepka. Takie same liczniki, takie same manetki gazu na palec wskazujący i również macie dwie karty NFC do uruchamiania hulajnogi i jedną taką większą kartę matkę. Natomiast powiem Wam szczerze, że ja używam generalnie tych kart i można też sobie zaprogramować w tym liczniku kod PIN, także w sumie nie trzeba odpalać hulajnogi na kartę, można sobie wklepywać PIN, natomiast samo to wklepywanie jest na tyle uciążliwe, że lepiej po prostu używać karty. Dobra, naciskamy przycisk zasilania, dostawiamy kartę NFC, od razu uruchamia się ekranik, natomiast na tym ekraniku co widzicie? No mało co widać niestety, bo no nie grzeszy niestety jasnością, więc Szału nie ma, bym powiedział. Zwróćcie uwagę na to, że nie odkleiłem tej folijki ochronnej. Nie zrobiłem tego dlatego, że te ekraniki niestety są bardzo podatne na zarysowania. Już o tym mówiłem kiedyś w recenzji, więc warto najpierw sobie kupić taką folijkę ochronną jak do telefonu, szkło ochronne, wyciąć po prostu na wymiar i dopiero odklejamy folię, przyklejamy folię ochronną czy tam szkło i wtedy podejrzewam, że uchronicie ten ekran przed jakimiś tam zarysowaniami i no niestety nie wygląda to fajnie, jeśli jest zarysowane. Dobra, wbiję teraz na chwilę do garażu, żeby pokazać Wam dokładnie, co na tym liczniku po prostu widać. W takim świetle jak tutaj mam, no to wiadomo, pięknie to wygląda. Oczywiście wieczorem, jeśli będziecie sobie jeździć, czy w nocy, również fajnie wygląda ten licznik. Szkoda, że w dzień tego po prostu tak nie widać, ale powiem Wam szczerze, już taki jest urok większości hulajnóg, że no liczniki raczej w dzień nie świecą jakoś nie wiadomo jak jasno. I teraz tak, szybkie omówienie, chociaż jeśli oglądaliście już recenzję, nie wiem, DT2 Pro czy L2 Max Dual Motor, którą robiłem na moim kanale, to wiecie, że mamy coś takiego jak tryb park. Polega to na tym, że jeśli włączymy sobie hulajnogę albo zatrzymamy się nią i nie jedziemy przez tam ileś sekund, to hulajnoga automatycznie wchodzi w ten tryb park i wtedy nie działa nam manetka gazu. To jest fajna sprawa, szczególnie jeśli stoimy sobie na przykład na czerwonym świetle przed przejściem dla pieszych, bo ja już wiele razy złapałem się na coś takiego, że opierałem się tak rękami po prostu hulajnogę, która miała właśnie manetkę taką jak tutaj i parę razy mi się zdarzyło, że zrobiłem coś takiego ręką i hulajnoga mi po prostu odjechała, także jest to niebezpieczne. Bardzo dobrze, że taki tryb jest, chociaż czasami to wkurza, że na chwilę się zatrzymamy gdzieś i po prostu później musimy pamiętać, żeby włączyć sobie jednak tryb Eco, czyli to jest tak jakby, nie wiem, jedynka powiedzmy. Mamy też tryb Sport i tryb Race. To są po prostu trzy zaprogramowane biegi. Stan baterii, prędkość. Bardzo fajnie to wygląda. No i oczywiście mamy licznik trip, mamy napięcie, mamy również przebieg. Jeśli macie potrzebę, żeby zmienić sobie jakieś parametry, to wystarczy przytrzymać przycisk plus i minus. Wchodzimy sobie do ukrytego menu, wszystko macie opisane w instrukcji i z reguły trzeba tam sobie włączyć na przykład P09, o ile pamiętam dobrze, jeszcze sprawdźmy raz. To jest tak zwany zero start, czyli tam jest fabrycznie ustawione na jedynkę i wtedy, żeby ruszyć hulajnogą, to trzeba się niestety odepchnąć nogą. Jak sobie zmienicie na 0, to będziecie mogli od razu startować po prostu manetką gazu. Można sobie jeszcze tam włączyć albo wyłączyć tempomat i w zasadzie to by było na tyle. Jeśli przytrzymacie ten przycisk, to odpalają nam się światła. W zasadzie to jest światło przednie i lampka z tyłu. Tak się prezentuje L2 nocą. Co prawda nie ma tego podświetlenia deku, ani w ogóle żadnych obrysów, ani nic takiego, co by nadawało tej hulajnodze jakiegoś kolorytu. Z tyłu mamy czerwoną lampkę stop. No i ta lampka LEDowa, która jest tutaj zamocowana, a w zasadzie wbudowana w przednim błotniku, Świeci całkiem nieźle, powiedziałbym, że wystarczająco, w miarę, zobaczcie, dalekosiężnie, także nie ma tutaj najmniejszego problemu, żeby jeździć sobie tą hulajnogą w nocy. No jeśli chcecie, to możecie sobie oczywiście zawsze zamontować na kierownicy jakąś lampkę LEDową, z tym nie ma problemu. No i chciałbym, żeby ten <laughs> licznik świecił tak samo w dzień, jak i teraz w nocy. Bardzo ważną rzeczą dla Was powinno być to, że ta hulajnoga waży 29,5 kg, co oznacza, że jest w pełni legalna w Polsce. Jak już pewnie wiecie z innych moich filmów, dek w tej hulajnodze jest plastikowy, w sensie nie cały, tylko ta pokrywa jest plastikowa, cały dek jest oczywiście aluminiowy, a te elementy to są tylko takie atrapki. I tak, po tych wszystkich jazdach, które tutaj odbyłem, testach tej hulajnogi, zobaczcie, wygląda całkiem przyzwoicie. Nie widać, żeby był jakiś zniszczony. Poza tym powiem Wam tak, jest bardzo łatwy w czyszczeniu, w tej kosmetyce. Zobaczcie, bardzo łatwo utrzymać czysty dek, nawet jeśli gdzieś tam sobie ubrudzicie go, nie wiem, nawet od jakiegoś błota czy od czegoś, po prostu bez problemu wystarczy szmatkę wziąć, przetrzeć. To jest naprawdę spoko rozwiązanie, dużo lepsze niż na przykład w dekach takich bardziej skomplikowanych gumowych, chociaż gumowe akurat są spoko. Natomiast najgorsze jakie są, to są niestety te, które mają papier ścierny i kawałek zwykłego aluminium. Nienawidzę takich deków. Natomiast ta podstaweczka z tyłu ma taki element antypoślizgowy. Może to być ciekawa rzecz dla osób, które lubią jeździć, nie wiem, na jednym kole. Sztyca oczywiście jest składana. Mamy tutaj taki sam kureczek jak w L2 Maxie i w zasadzie chyba nawet DT2 Pro, ile się nie mylę, już w sumie nie pamiętam. Ale w większości tych Ausomów jest dokładnie taki system składania sztycy. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. Procedura jest prosta, wystarczy odkręcić sobie po prostu ten kureczek, pociągnąć tutaj za zabezpieczenie. Jest jeszcze tutaj ten haczyk, ale powiem Wam uczciwie, że aby go zaczepić, to kierownica musi być wysunięta na odpowiednią długość, także to nie jest tak, że za każdym razem zawsze sobie tutaj zaczepicie, ale można sobie ustalić mniej więcej taką wysokość. W sumie taką powinienem mieć. I wtedy łapiemy sobie za sztycę te 29,5 kg. No, trochę jest, ale są hulajnogi dużo cięższe, także nie jest źle. Tak to się mniej więcej prezentuje. Bardzo często pytacie w komentarzach L2 czy G2, więc specjalnie tutaj dostawiłem sobie G2, żeby pokazać Wam jedną zasadniczą różnicę, jak dla mnie bardzo ważną, a mianowicie zobaczcie, że KuKirin G2, mimo tego, że to jest naprawdę spoko hulajnoga, ma dużo krótszy dek niż L2 i dla takiej osoby jak ja ma to o tyle znaczenie, że mi osobiście dużo bardziej komfortowo jeździ się po prostu na hulajnodze, która ma dłuższy dek. Po prostu jeżdżąc na G2 zawsze musiałem tutaj trzymać jedną nogę, co dla mnie było mało komfortowe, a tutaj Taki problem po prostu nie występuje. Poza tym oczywiście G2 jest trochę jednak szybsza od L2, ale nie wiem, L2 ma na przykład za to błotnik z przodu, a G2 nie ma. Tak jakby to miało jakieś znaczenie dla Was. Natomiast znaczenie może mieć to, że L2 ma regulowaną wysokość kierownicy. Dobra, opuszczamy kierownicę maksymalnie. Chyba tak Ci będzie najwygodniej, co? No i śmigasz. Zapraszam teraz na test zasięgu. Dobra, tempomat mamy w tym momencie włączony, także będzie mi się łatwo jechało z tą prędkością 25 na godzinę. Przypominam, że ważę niecałe 80 kg i to ma znaczenie. Przebieg 114 km mi się wyświetla w tym momencie na liczniku. Nie wiem, czy to widzicie, mam nadzieję, że tak. Licznik trip skasowany. No i lecimy. Jadę sobie w trybie sport ze względu na to, że w Eco nie chciała dobić do tych 25, to znaczy tak 24 się wyświetlało i czasami tylko 25, więc stwierdziłem, że będę jechał w sporcie. I jeszcze tylko wspomnę, że opony są napompowane na 4 bary, także powietrza nie brakuje. No zobaczymy, ile da się przejechać zwykłą L2. I mamy 10 kilometr w tym momencie, napięcie 51,2 V, no wiadomo, wszystkie 5 kreseczek nadal jest, także to jest dopiero początek. I uwaga, jest 20 kilometr, jedna kreska stanu baterii mniej, napięcie 48,7 V. Właśnie mnie zaciekawiło, ile to jest tak naprawdę ten 20 kilometr i okazuje się, że 20 kilometr to jest tak naprawdę 19 kilometr. Krótki ten test, ale kurde, zgłodniałem, muszę jakiegoś hot doga wciągnąć na Orlenku, bo inaczej nic z tego nie będzie po prostu. To małego kabanosa poproszę. Teraz sobie będę jadł hot doga i popylał hulajnogą. No i mamy 30 km, napięcie 46,6 V. Dwie kreski ubyły z 5, także zostały nam jeszcze 3.
Niestety w międzyczasie, gdy uruchamiałem drona, skasował mi się licznik trip i od 37 kilometra zaczęła mrugać rezerwa, czyli mamy dwie kreski rezerwę, także tak średnio, niedobrze. Mamy 40 km, dwie kreski rezerwy już sobie mrugają, a napięcie to 45,6 V. 48 km, mruga już tylko jedna kreska rezerwy, także powoli ten test dobiega końca. Mamy 50 km, w tym momencie już pusta bateria zaczęła mrugać, także to już jest końcóweczka, a napięcie 42,2 V dokładnie, także podejrzewam, że jeszcze z 2 km się przejedzie i na tym będzie koniec. Akurat sobie do domu dojadę. Jak widzicie, w tym momencie hulajnoga już spuchła totalnie, 15 na godzinę, szybciej nie chce jechać, także kończymy test zasięgu z wynikiem dokładnie 51 km. 51 km to jest to, co pokazuje nam oczywiście licznik, a teraz sobie to przemnóżmy przez współczynnik oszustwa. A więc tak, 51 km razy 0,951 to wychodzi nam 48,5 km i to jest realny zasięg Ausoma L2. 48,5 km. Jeśli chcecie sobie porównać w takim razie osiągi tej hulajnogi do na przykład Kukirinów czy innych Ausomów, to zachęcam do kliknięcia linku, który znajduje się w opisie z moją tabelą wyników wszystkich testowanych hulajnóg. I muszę powiedzieć, że z tego co pamiętam, to ten wynik będzie troszeczkę lepszy od Kukirinów z serii G, G2, G2 Pro i tym podobnych. Także jest nieźle. Śmigam sobie dzisiaj troszeczkę po parku, po mieście, generalnie, żeby sprawdzić L2 w takich typowo miejskich warunkach i moje przemyślenia są takie. Przede wszystkim jej waga i jej komfort. Po pierwsze, waga powoduje to, że z dużą łatwością, jeśli ktoś mieszka na przykład w bloku na którymś tam piętrze i będzie musiał taką hulajnogę sobie wnieść, no to jest właśnie ten wybór. No dużo lepszy niż akurat, nie wiem, DT2 Pro na przykład, która jest sporo cięższa. No i generalnie jeśli chodzi o komfort, to i tak zawieszenia te same, więc tutaj jest absolutnie wygodnie. Moc wystarczająca, po co więcej, można sobie rekreacyjnie, spokojnie pośmigać. Nie ma tutaj absolutnie żadnego problemu. Mi na tych Ausomach po prostu jeździ się dobrze, tak samo na L2, tak samo na L2 Maxie w zasadzie i na każdej innej, więc generalnie jest ok. A wjadę sobie jeszcze tutaj na pump track, ponieważ zawsze tutaj śmigam, jak nagrywam jakiś odcinek o hulajnogach. Ja wiem, że pump tracki nie są wybudowane po to, żeby jeździć po nich akurat na hulajnogach elektrycznych, ale słuchajcie, to daje tyle radości, tyle szczęścia, że no dlaczego ma mi ktoś to odebrać po prostu? No muszę się przejechać, bo jest naprawdę fajnie. Nie wiem, czy wy jeździcie akurat elektrykami po pump trackach.
Jeśli nie, to polecam. Jeśli skejci was po prostu nie przegonią stąd. Póki co nikt nie zgłaszał do mnie jakichś problemów tutaj, także fajnie, fajnie. I teraz klasyczne pytanie od moich widzów, szczególnie na TikToku, które mógłbym sobie w tym momencie wyobrazić, nagrywając tą recenzję. L2 czy L2 Dual? No i właśnie specjalnie po to przyjechałem troszeczkę w teren, nieduży teren, w sensie zaraz Wam pokażę, kiedy L2 się nie sprawdzi, a kiedy L2 Dual bez problemu by sobie poradziła. Jadąc sobie do lasu, mam na myśli tutaj lekki teren w tym momencie, nie ma najmniejszego problemu, ale zabawa zaczyna się dopiero w momencie, gdy pojawia się grząski teren, trochę piachu, o tu już się powoli zaczyna, ewentualnie jakaś miękka łączka. Zobaczcie, tutaj trochę piachu już się pojawiło i co się dzieje? No, powoli zaczyna zwalniać, mimo że trzymam manetkę do oporu. No i właśnie. No i właśnie, co się dzieje? To się dzieje. Nie da rady niestety. Nie da rady niestety. L2 Dualem pojechalibyście tutaj bez problemu, dalej byście sobie przejechali po prostu na dwóch silnikach, natomiast hulajnogą z napędem na tył, jak mocny on by nie był, nawet nie wiem, G4, która ma 2000 watów, też by tutaj stanęła po prostu. Nie da rady jeździć po grząskim, miękkim terenie, po sypkim piachu, czy po jakichś grząskich łąkach, albo nawet po takiej leśnej ściółce na hulajnodze jednonapędowej. Na tym polega cała różnica. Jak macie coś takiego w planach, to lepiej kupcie sobie L2 Duala, po prostu. Słuchajcie, tu się okazuje, że ja w ogóle ruszyć nie mogę z miejsca na tym piachu, a co dopiero jakaś jazda, dobra. No nie, no nie mogę ruszyć. Dobra, jadę. No i słuchajcie, jest tryb race. No i znowu to samo. Generalnie podsumowując <laughs> Ausoma L2 mogę powiedzieć tak, ta hulajnoga ma parę takich zalet, które są warte wzięcia pod uwagę, na przykład to, że ma regulację wysokości kierownicy, że ma wagę powiedzmy legalną w Polsce, to, że jest hulajnogą kompletną, czyli ma wszystko, co powinna mieć hulajnoga, no może oprócz, nie wiem, tutaj tego podświetlenia deku, no to już by było takie super kompletne. Poza tym jest przede wszystkim wygodna, ma przyzwoity zasięg, ma przyzwoitą maksymalną prędkość i bardzo wygodne zawieszenie. I w zasadzie, jeśli miałbym doradzać, czy kupować, czy nie kupować akurat ten model, jako podstawowy model absolutnie można go brać pod uwagę, jeśli nie macie jakichś nie wiadomo jak wygórowanych potrzeb, żeby hulajnoga była super mocna, czy nie wiadomo jaka w sumie, no to możecie jeszcze pomyśleć o modelu z podwójnym silnikiem, ewentualnie jak chcecie troszeczkę więcej emocji, no to L2 Max Dual Motor spełni chyba wtedy już wasze oczekiwania. A jeśli wasze oczekiwania są jeszcze bardziej wyśrubowane, no to może DT2 Pro, które ma jeszcze dodatkowo hamulce hydrauliczne i jest nieco mocniejsze i szybsze. Linki do tych wszystkich hulajnóg, o których tutaj teraz mówię, znajdziecie w opisie filmu. To by było na tyle w tym odcinku. Ja jadę sobie jeszcze gdzieś tam pobrykać tradycyjnie, a z wami się już niestety żegnam. Pamiętajcie tylko, żeby zasubskrybować ten kanał, kliknąć łapkę w górę, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił i kliknąć dzwoneczek, żeby otrzymywać te powiadomienia o nowych filmach. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!